Konfederacja.
Panie Marszałku, szanowny panie premierze. Jedną z najbardziej gnębionych grup społecznych w ostatnim czasie stali się polscy kierowcy. Wysokie ceny paliw, absurdalne stawki mandatów, podatki na auta spalinowe i strefy wykluczenia transportowego w miastach. To pana partia poparła projekt ustawy o elektromobilności, który pozwolił prezydentowi z pana partii, panu prezydentowi Rafałowi Trzaskowskiemu, wprowadzić strefę czystego transportu w Warszawie. Pytam zatem w imieniu milionów kierowców, co zamierza pan premier dla nich zrobić? Czy zmotoryzowani w dalszym ciągu będą wypychani z miast i uderzani kolejnymi opłatami? Ci najmniej zamożni, których nie stać na modne, nowe elektryki. Czy kierowcy będą mogli w końcu swobodnie, sprawnie i bezpiecznie poruszać się po polskich drogach, dojeżdżać do pracy i dowozić swoje pociechy do szkół? Mam dla pana pierwszy konkret do rozwiązania. Od stycznia na stacjach paliw pojawi się nowe paliwo E10 zamiast znanej 95. To paliwo nie jest kompatybilne ze starszymi autami spalinowymi. To uderzenie w miliony Polaków i proszę odpowiedzieć, co pan w tej kwestii jest w stanie zrobić, czy ewentualnie pan premier jest w stanie przedłużyć okres obowiązywania
Dziękuję serdecznie. Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle, panie pośle, panie pośle.
na kolejne lata, a nie od roku 2024, jak zaproponowano.
Dziękuję serdecznie.